Cześć, dzień dobry, witajcie. Dzisiaj chciałem Was prosić o pomoc. O pomoc nie dla mnie, o pomoc dla osób, które w szczególny sposób uderza to, co dzieje się obecnie, uderza, uderza cała sytuacja związana z epidemią, z tymi wszystkimi ograniczeniami, jakie mają miejsce i z konsekwencjami ekonomicznymi, gospodarczymi. To są, to są osoby, to jest pewna grupa, która całkowicie jest pominięta w tej chwili. Ja nagrałem kiedyś film a propos stosunku do takich ludzi, Pod ludzie do gazu, zobaczcie go sobie. Natomiast zwróćcie uwagę, tak, ja śledzę, śledzę uważnie, co się dzieje w Polsce, słucham wiadomości, różnych relacji i co zwraca moją uwagę, że właściwie przez te ostatnie tygodnie e, może dwa, trzy razy zdarzyło mi się, że gdzieś zostały zaproszone osoby reprezentujące klasę, reprezentujące interesy klasy ludowej, pracowników, że generalnie dominuje, dominuje klasa średnia, klasa ideologiczna, które, która ma te <clears throat> zmartwienia na poziomie, że no teraz nie będzie można latać, już nie będzie wypadów w weekend samolotem na koncert. Dosłownie to się pojawiło jakiś czas temu w programie. Czy, czy takie, wiesz, zmartwienia radiowych filozofów o, czy na temat tego, czy golić brodę, czy nie, bo teraz może być hejt na tych, co noszą brody. No tak, to są takie zmartwienia. Sytuacje, ja pamiętam tydzień temu taka była fala, od rana się zaczęło, że mój znajomy właśnie mi napisał, że stracił pracę, była fala zwolnień, ale tu, tu nie chodzi o to. Tu chodzi o pewną szczególną grupę. Ja w pierwszym czy jednym z pierwszych filmów opowiadałem o mojej chorobie. Od czter, nie każdy, nie każdy może widział, więc dopowiem od czternastego mniej więcej, mniej więcej, tak, bo to też, też trudno określić, czy to, to co się działo ze mną wcześniej, co to było. E, natomiast mniej więcej od czternastego roku życia choruję na depresję. Wtedy miałem pierwszy taki tak zwany epizod depresyjny. Nazwa jest bardzo myląca, bo to taki epizod może trwać długie miesiące. Sześć, teraz mamy dwa tysiące dwudziesty, tak sześć lat temu doszedłem do ściany. Wcześniej zawsze jakoś udawało mi się, y, udawało mi się po pewnym czasie pozbierać, wyjść z tego, co się działo, chociaż wiele razy ta depresja niszczyła całkowicie moje życie, niszczyła coś, co sobie w życiu budowałem w kwestiach zawodowych, prywatnych, niszczyła moje mm, Moje związki, moją karierę, trudno powiedziane, ale okej. Zawsze kończyło się to jakimś takim stanem, że ja nie byłem w stanie nic zrobić. Bardzo często zresztą sam siebie obwiniałem. Taki błędny kołowrót, jaki zna bardzo wiele osób z depresją. Sześć lat temu doszedłem do ściany, doszedłem do momentu, że nie byłem w stanie kompletnie funkcjonować fizycznie i psychicznie. Nie ma obowiązku wiedzieć, ale dobrze jest wiedzieć, depresja to nie jest tylko stan psychicznego zniszczenia, tak, takiej rozpaczy. Ja mówię, że tutaj dobre określenie jest rozpacz, nawet nie smutek, e, jakichś myśli samobójczych i tak dalej, psychicznej niezdolności do działania, tego, że naprawdę wyzwaniem jest wstać z łóżka, jest ciężko wstać z łóżka, już nie mówiąc o wyjściu z domu. Dla mnie bardzo dużym problemem są relacje z ludźmi, jest wyjście do ludzi. To są też jakieś lęki, ale to są nie tylko te objawy, to jest mnóstwo objawów takich nieswoistych, tak zwanych masek depresji, bardzo różnych, począwszy od, od zaburzeń snu, jakiejś potwornej bezsenności, zaburzeń odżywiania, sensacji żołądkowych. U mnie takim najgorszym objawem tego typu, najgorszym były tak zwane maski bólowe, tak? Maski bólowe depresji, słuchajcie, potworna rzecz. U mnie to był ból, który zaczynał się w tym miejscu, kończył w tym. Z lewej strony ja miałem właściwie e, tą lewą rękę miałem w ogóle nie, nieczynną jakby, tak? Ja nie byłem tak jak teraz, mam tablet z notatkami, to nie byłbym w stanie tego zrobić, bo cokolwiek próbowałem podnieść, zrobić to ręką, czułem potworny ból. Po pewnym czasie po prostu czułem potworny ból odtąd dotąd, ból, który mi uniemożliwiał funkcjonowanie fizyczne. Ja po prostu leżałem na łóżku i wyłem z bólu. To, to był taki okres gdzieś ostatniego chyba miesiąca, w przypływie, w pewnym momencie, kiedy już było bardzo źle, w przypływie jakiegoś przebłysku, trzeba się ratować, udało mi się dodzwonić do przychodni psychiatrycznej, co też nie jest łatwe, tak? W, w Polsce uzyskanie pomocy, jeżeli nie ma się pieniędzy, wizyta w Warszawie to jest dwieście złotych prywatna, jest, jest, jest bardzo trudne. Udało mi się dodzwonić. Czekałem raptem dwa, trzy miesiące, tam trochę ponad dwa miesiące to było. Szczęśliwie udało mi się przetrwać ten czas. Szczęśliwie miałem w tym dniu, znalazłem sobie na tyle siły, że poszedłem do lekarza, dostałem też bardzo <laughs> szczęśliwie, bardzo dużo było szczęśliwych zbiegów okoliczności jak na polskie warunki. Dostałem leki, które zaczęły działać od pierwszego strzału, bo to jest problem. Z depresją jest tak, że tak naprawdę nie do końca wiadomo, skąd ona się bierze. Nie jest do końca zbadana ta choroba, więc często jest tak, że leki trzeba wielokrotnie zmieniać. U mnie szczęśliwie mój lekarz dobrał leki od pierwszego razu, zaczęło mi to pomagać, począwszy od tego, że ten ból zaczął ustępować, co było po prostu świętem.
E, e, I e, powiedzmy tak, no było lepiej, gorzej, funkcjonowałem, tak? Pewne stany psychiczne, e, coś co ja nazywam niekiedy dzień jak co dzień, czyli dwa załamania nerwowe przed śniadaniem, e, atak paniki na myśl o wyjściu z domu, żeby się z kimś tam spotkać na, na piwie. Eh, da się żyć. Tak, norma. To jest norma i do tego na przykład takie ciągłe, permanentne wręcz bóle barków, ramion. Coś, co dokuczało stale. Od roku jestem w Niemczech. Tutaj zaczęło być lepiej, tak? Okazało się, że bardzo ważne są te warunki zewnętrzne. W moim wypadku poczucie bezpieczeństwa. Tutaj, kiedy mam pracę, która jest stabilna, jest bezpieczna, daje mi bezpieczeństwo, przede wszystkim to bezpieczeństwo materialne. Zarabiam tyle, że no nie muszę się martwić, czy, czy mi starczy na, na opłaty, czy mi starczy na, po zrobieniu opłat na jedzenie, a nawet <laughs> jeszcze na coś więcej kup, na to, żeby kupić sobie buty na zimę, czy, czy kurtkę. Nie jest to problem. Okazuje się, że, że jest o wiele lepiej, tak, że sytuacja w pracy, kiedy nie masz jakichś relacji przemocowych, mobbingowych w pracy, też także poczucie bezpieczeństwa, myślę, że to jest jedna z też ważnych rzeczy, nie tylko w depresji. Jest o wiele lepiej. Znaczy, tak ja mówię, ja się odnoszę do depresji, bo to znam, tak? Od czternastego roku życia, kilkadziesiąt lat chorowania. No, jestem, kurwa, ekspertem od bycia chorym na depresję, naprawdę. Ma, na mało czym się tak znam, jak na byciu chorym na depresję. No tu po, powinienem występować. Sherap Nyima, ekspert chorowania na depresję. Natomiast pamiętajmy, w Polsce też wiele osób, depresja to jest, depresja dotyka dziesięć procent populacji w Polsce. Do tego jest wiele osób, które cierpią z powodu nerwicy, fobii. Jest wcale nie tak mało osób, które mają P T S D. E, nie mówiąc już o jakichś, o jakichś cięższych zaburzeniach typu schizofrenia. Ja miałem, miałem sąsiadkę znajomą ze schizofrenią. To jest też potworne cierpienie. I te osoby wszystkie są obecnie w szczególnie ciężkiej sytuacji. Ja wam trochę opowiem, jak wygląda u mnie. Tak? Ja mam, słuchajcie, ja mam idealną sytuację, mam cudowną sytuację w porównaniu z tym, jak żyją ludzie w Polsce. Posłuchajcie.
Nie wiem, czy słychać, ale ptaki. Ja teraz mam koncert ptaków od rana do nocy. Na, po prostu wychodzę, idę sto metrów od domu, jestem pośród drzew, praktycznie w lesie. Znaczy, chodzenie do lasu nie wyleczy z depresji, tak? Ale jest, jest takim czymś o wiele lepszym niż siedzenie w mieście. Tak trochę jak na, ja stwierdziłem dzisiaj w ogóle w momencie, że właściwie to jak na wczasach. Tylko że lepiej, bo nie ma tych wszystkich pijanych palantów, pijanej husarii i ich wrzeszczących, rozwydrzonych dzieciaków. Tak, czyli jakby nie ma nic co zakłóca, chociaż powiedzmy to, że w tej chwili no, jesteśmy odizolowani w ośrodku, nie możemy ruszać w miasteczku, tu w tym, o którym wiele razy mówiłem, jest dwanaście chyba przypadków koronawirusa. To jednak jest, jest męczące to, że tu w ogóle nie ma ludzi. Jest mi strasznie dziwno. O tej porze rok temu, jak tu byłem świeżo, to ciągle ktoś był, ciągle coś się działo. To jest, to jest męczące nawet dla kogoś, kto tak sobie ceni ten spokój i kto już w tej chwili źle się czuje w dużym mieście. Strasznie źle. Ja ostatni mój pobyt w Warszawie w listopadzie, jak pojechałem na urlop, to po trzech dniach dosłownie uciekłem i byłem strasznie zmęczony Warszawą. I, i, i tak, tak jestem też bezpieczny, tak mam sytuację, mam, wiem, że pracuję dalej, pracuję dwie godziny w tygodniu tak naprawdę w tej chwili, jestem na tak zwanym Kurzarbeit, czyli te pieniądze, które rząd niemiecki płaci w takiej sytuacji firmom, żeby utrzymały pracowników, dla których nie ma pracy i nie ma pieniędzy, bo firmy nie funkcjonują, czy prawie nie funkcjonują, prawie żadnych opłat nie mam, mieszkając na miejscu w ośrodku, więc po prostu jestem bezpieczny, tak? Natomiast cała ta sytuacja to jest jednak stres, tak? To, że to nie, nie mogę wyjechać, że jakieś tam moje plany, e, za dwa tygodnie mniej więcej bym zaczynał urlop od wizyty na Wegenale w Hanowerze. E, także no nie mogę, miałem plan na ten, na ten też na marzec, kwiecień, żeby sobie pojeździć po okolicy. Tu jest naprawdę pięknie. Jest dużo fajnych małych miejscowości, jakichś zamków zabytkowych i tak dalej, żeby pojeździć. To wszystko wzięło w łeb. Stres tym wszystkim, co się dzieje dookoła, tak? No, powiedzmy, jestem, a ja jestem bezpieczny, tak? sześć kilometrów do miasta, nie mamy praktycznie kontaktu ze światem zewnętrznym. A co by się działo w mieście, tak? W mieście bym teraz prawdopodobnie siedział i rozważał o skutecznym raz sposobie, to znaczy o skutecznym sposobie popełnienia samobójstwa, bo albo byłbym bez pracy, tak, gastronomia prawie nie pracuje, moja, rozmawiałem z moją przyjaciółką, z którą pracowaliśmy chyba półtora roku razem przed moim wyjazdem, Z Polski. Ona pracuje w tej chwili cztery razy w tygodniu po trzy godziny. No, słuchajcie, zapłacenie mieszkania, a jedzenie, tak jak wiesz, jest koszmar, tak? Czyli wiesz, albo byłbym bez pracy, czy prawie bez pracy, albo powiedzmy, że miałbym pracę jakąś nawet. Yy, wątpię, żeby to była praca zdalna z domu, gdzieś bym jeździł, tak, powiedzmy, czyli jeździsz autobusem, ryzykujesz, wiesz, paranoi można dostać, tak, każdy, każdy cię może zarazić, wiesz, idziesz do sklepu, możesz się zarazić w każdej chwili. To jest, wiesz, słuchajcie, to trzeba sobie uświadomić jedną rzecz, e, dla osób z depresją i, i też z innymi tego typu zaburzeniami, to jest, wiecie, to jest tak, jak ktoś was palcem, no to tak, to nie jest przyjemne, tak? Ale to nie jest nic szczególnego, ale jak ktoś ci wsadzi palec w oko, tak z taką samą siłą, to zawyjesz z bólu, tak? I to, to będzie koszmar. I tak jest, tak jest w depresji, tak jest w tego typu zaburzeniach, że stres, stres dla zdrowej osoby to jest do, do pewnego momentu, tak? To jest, wiesz, to jest takie, o, tak, ktoś cię tak palcem. A dla kogoś, kto ma depresję, kto ma mm, nerwicę, ja mam przyjaciela w Warszawie z nerwicą, no nerwica to jakaś sytuacja stresowa, to jest właśnie tak, jakby ktoś ci wsadził palec w oko. To jest zupełnie inna reakcja. Tak? Ale i przy tym ja mając tak luksusową sytuację tutaj, tak, mając bezpieczną sytuację, mając to bezpieczeństwo, że, że, że się nie zarażę, że, e, że będę miał co jeść, gdzie mieszkać. E, ja w tej chwili mam najgorsze <laughs> chyba dni, czy miewam najgorsze dni, najgorsze samopoczucia prawie że od kiedy jestem w Niemczech, tak? Słuchajcie, to jest na tej zasadzie, parę dni temu miałem taką sytuację, że coś tam miałem do zrobienia, coś chciałem zrobić i, natomiast było tak, że ja <coughs> miałem za coś wziąć, nie wziąłem się za to, bo najpierw spędziłem dwie godziny, bądź się ruszyć z fotela. Miałem po prostu taki atak paniki czy, czy lęków, że bałem się ruszyć z fotela, po prostu siedziałem i się bałem. Wiecie, i to, to, to warto sobie uświadomić, to nie jest taki lęk, że boję się czegoś. Tak, boję się, nie wiem, czegoś, że boję się chociażby w tym wypadku jak epidemii, boję się, nie wiem, że ktoś na mnie nakrzyczy, że jak wyjdę z domu, to mnie obrabują. Nie, po prostu to jest lęk, który nie ma konkretn- konkretnej, konkretnej przyczyny, tak? On nie jest skierowany, po prostu się boisz, tak? Siedzisz na fotelu, kurwa, jak ja się boję, ja pierdolę. Czego się boisz? Nie mam pojęcia, ale się boję. Nie, no, wstań, nie wstanę, bo się boję. Czego się boisz? Boisz się wstać? Nie. To czego się boisz? Nie wiem. To brzmi śmiesznie trochę, tak?
Ale to nie jest śmieszne. To naprawdę nie jest śmieszne dla osoby, która to przeżywa. I najpierw spędziłem tak dwie godziny, kolejne dwie godziny spędziłem chodząc tam i z powrotem, tam i z powrotem, tam i z powrotem, bardzo nerwowo. Nie wiem, czy kiedyś coś takiego, coś tak strasznie zdenerwowany, przestraszony, zestresowany i chodzisz z nerwów tam i z powrotem. Dokładnie coś takiego było. Tak, wczoraj miałem z kolei taki dzień, że a, to jest właśnie takie coś, ja to nazywam atakami rozpaczy. To jest takie uczucie potwornej, potwornej rozpaczy. Wszystko jest po prostu w piach, całe twoje życie. Siedzisz i zaglądasz się w taką czarną dziurę. Ja się zazwyczaj nau-, ja się nauczyłem, że jedną z rzeczy, które mogę wtedy zrobić, to po prostu położyć się spać, spać dwie trzy godziny. Gdy się budzę, jest trochę lepiej. Na szczęście mogę spać w takiej sytuacji. Tak? Generalnie sobie, sobie radzę, mam dobre warunki tutaj, czuję się dobrze. E, Natomiast e, wiecie, w Polsce w tej chwili mnóstwo osób e, z depresją, z nerwicą, z lękami podlega o wiele większemu stresowi, o wiele większemu ciśnieniu, tak? Strata pracy, ciągłe ryzyko za-, zakażenia. Też jest tak, że bardzo wiele, bardzo wiele osób, tak jak ja, mając de- przez długie lata, mając depresję, o tym nawet nie wie, tak? Lekceważy też te rzeczy, a tam kurwa mam gorszy okres, tak? Ja pierdolę, myśli samobójcze miałem, kurwa, co tam. Nie takie, wiecie, rozchodzę, tak? Boli mnie noga, o rozchodzę, rozchodzę, nic mi nie będzie. Dam, kurwa, załamanie nerwowe, o rozchodzę, nic mi nie będzie. No i tak nie zawsze się da, tak sześć lat temu mi się nie udało już rozchodzić. Co jest najgorsze, to jest to, jeżeli ktoś miał taki, taki tak zwany epizod, tak jak mówię, to taki epizod może trwać wiele miesięcy, depresyjny, to wcale nie znaczy, że kolejny, kolejny rozchodzi, tak? Kolejny może być, może być gorszy. Tak jak było w moim, w moim wypadku, to się, to się powtarzało, powtarzało, kolejny był taki, że już się nie dało. Ja mówiłem o tym, że depresja dotyka dziesięć procent ludzi w Polsce. Do tego, słuchajcie, jeżeli dodamy sobie nerwicę, dodamy sobie fobię, mówiłem P T S D, które jest też częstsze niż się nam wydaje. Nie mówiąc już o takich poważnych chorobach, tak, jakaś schizofrenia i tak dalej, to, to, to jest rzędu dwudziestu, dwudziestu paru procent ludzi w Polsce. Słuchajcie, Skupcie się, to jest ważne. Co czwarty, co piąty Polak ma problemy psychiczne. One nie są tak silne jak u mnie, tak? To mam, to wiecie, depresja to też te dziesięć procent to nie są ludzie, którzy kurwa stoją w oknie, tak jak ja to miałem, sto, stoją w oknie i skoczyć, nie skoczyć, skoczyć, nie skoczyć, kurwa za nisko, nie zabiję się. Ja miałem taki moment, nie skoczyłem, bo było za nisko i bym się nie zabił. One są o wiele mniejsze, ale w tej sytuacji, jaka jest teraz, jest bardzo łatwo, żeby to się nasiliło, żeby ktoś, kto miał, tak, miał takie problemy, ma takie problemy, nawet sobie nie zdając z tego sprawy, czy miał, leczył się, jest okej, żeby to wróciło, żeby to się nasiliło. O tych ludziach w ogóle nie ma w mediach, nie ma nic, dla tych ludzi też prawie nic nie ma. Tak? Są jakieś tam niewielkie tak naprawdę na, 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 na w stosunku do potrzeb jakieś możliwości online. Oczywiście komercyjne ośrodki jak najbardziej, dwieście złotych za pięćdziesiąt minut rozmowy, takie ceny, bo ostatnio sprawdzałem, właśnie miałem też, jak ja miałem jeden z tych, z tych kilku takich naprawdę złych dni, zacząłem szukać takich możliwości. Ale są jakieś też możliwości, natomiast o tym nie ma w mediach, tak? W mediach jest o tym, czy kurwa zgolić brodę, czy nie, tak? I w ogóle co tu robić na kwarantannie domowej, bo ja się siedzę w domu i mi z tego powodu jest tak źle, bo się nudzę, bym chciała pójść na koncert, a nie mogę i w ogóle to takie, słuchajcie, zwracajcie po prostu uwagę, to jest moja wielka prośba do was, zwracajcie uwagę. Tak, co się dzieje z ludźmi? Jeżeli wiecie, że w waszym otoczeniu jest ktoś, kto miał kiedykolwiek takie problemy, bądźcie bardzo uważni na tą osobę. Bądźcie uważni na, na wszystkich ludzi wokół siebie, na swoich bliskich. Tak, dziesięć procent depresja, co czwarty, co piąty Polak ma jakieś tego typu problemy. Co to oznacza? Że w otoczeniu każdego z nas, w rodzinie, wśród najbliższych przyjaciół, bliskich są takie osoby. Zwracajcie na to uwagę. Czy nie wiem, czyje zachowanie się może zacząć zmieniać właśnie nagle. Tak, takie zaczyna, zaczyna tak być bardzo wycofany, tak, czy, czy bardzo nerwowy. Uważajcie na, na, na siebie nawzajem, troszczcie się, tak, zwracajcie uwagę. I taka, wiecie, techniczna <laughs> porada, po prostu, żeby to nie bądźcie inwazyjni, tak, niech to będzie takie bardzo na zasadzie, słuchaj, czy coś się z tobą dzieje, co się z tobą dzieje, czy Czy może potrzebujesz jakiej pom- jakiejś pomocy, martwię się o ciebie, tak, okej, po, po, porozmawiać po prostu, to jest bardzo ważne w takich wypadkach, tak, porozmawiać, słuchać, nie mówić tej osobie nigdy, co ma zrobić, błagam, nie, nie róbcie tego, po prostu jest jedna z najgorszych rzeczy, po prostu słuchajcie. Takie uważne, empatyczne słuchanie, otworzenie się na tą osobę może być czymś, co bardzo pomoże. Ja, um, um, ja zresztą to, to, to jest też takie moje doświadczenie w tej chwili. A ja chcę bardzo podziękować tym wszystkim osobom, które do mnie się odzywają od, od kilku tygodni. Często to są ludzie, których nie znam osobiście właściwie, tylko przez jakieś media społecznościowe, które do mnie piszą na przykład, wiesz, a jak się czujesz, co u ciebie, czy jesteś bezpieczny, to jest cudowne, tak? Iluś tam moich przyjaciół, którzy też, z którymi też mam kontakt taki telefoniczny, czy tam przez internet, gdzie, gdzie, gdzie oni zawsze się pytają, jak się czuję. To jest bardzo, to jest coś dla mnie bardzo ważnego, coś bardzo pomocnego w tej chwili. Ale jak ja mówię, ja jestem w cudownej sytuacji. Ja wiem, że ludzie w Polsce, mnóstwo ludzi w Polsce z depresją, z nerwicą, z innymi zaburzeniami jest w tej chwili w potwornie złej sytuacji. Tak? Zwracajcie po prostu uwagę na takie osoby w swoim otoczeniu. Okazujcie im swoją empatię, okazujcie im swoje wsparcie w bardzo delikatny, nieinwazyjny sposób. Dbajcie o siebie nawzajem. Do zobaczenia.